Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku w sezonie dwunastym. Z tej strony Maikel i dziś mam zaszczyt zaprezentować wam długo wyczekiwany odcinek do Lee Sina, także zapraszam do materiału. Jak sami możecie zauważyć, w międzyczasie, kiedy lata takie drobne kółeczko na ekranie, to jest właśnie eye tracker, czyli ruch moich oczu. To jest taki, można by powiedzieć, drobiazg, który będzie mi towarzyszył przez najbliższe poradniki, także to tyle. A jeżeli chodzi o samą postać, to powiem tak. Omówię wszystkie szczegóły Lee Sina, tak abyście dokładnie wiedzieli, w jaki sposób wykonywać kombosy, co poprawnie składać, jak wykonywać między innymi ganka i tym podobne sprawy. Także zacznijmy sobie od samego początku, czyli od runek. Runki prezentują się następująco. Tutaj wielkiej filozofii nie ma, ze względu na to, że sam Lee Sin za pomocą swoich umiejętności oraz autoataków banalnie wręcz bym powiedział wystakowuje runę kluczową, jaką jest Conqueror. Mimo tego, że ta runka otrzymała całkiem ciekawe zmiany. Na początku otrzymała nerfa, potem otrzymała buffa, to i tak nic nie zmienia. Lee Sin zawsze praktykował Conquerora od dobrych dwóch lat. Chyba od momentu nawet kiedy ta runa powstała, mam wrażenie. A jeżeli chodzi o pozostałe kwestie runek, to runka Alacrity nam to wszystko urozmaica z Coup de Grace'em, żeby zwiększać swoją prędkość ataku i jednocześnie obrażenia. Triumf jest tutaj stricte, bym powiedział, sytuacyjnie wybierany ze względu na to, że w kluczowych momentach przywracamy sobie zdrowie oraz zdobywamy złoto. Jeżeli chodzi o runy poboczne, tutaj jest kwestia sporna, akurat jeden powie, że warto praktykować sobie obuwie, drugi powie, że warto praktykować sobie obrażenia i w tym przypadku ja tutaj gram klasykę klasyków, którą przedstawiałem w poprzednim poradniku, czyli przedstawiałem obuwie, żeby za każdym razem, kiedy zdobywamy udział w zabójstwie, skracać czas odnowienia naszego obuwia, które będziemy mieli i tak dostępne prędzej czy później w naszym ekwipunku. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o kwestię dodatkową, to również warto zainwestować sobie w skracanie czasu odnowienia naszych przedmiotów oraz naszych czarów. Czyli jeżeli dysponujemy jakimkolwiek Sterakiem, Goredrinkerem czy chociażby Guardian Angelem, no to ta runka skraca czas odnowienia tego wszystkiego, także polecam serdecznie to wykorzystywać. Clear też jest również bezmienny, co prawda na Lee Sinie można wykonywać masę przeróżnych clearów, ale ja wam przedstawiam ten taki, jakby to powiedzieć, standardowy, czyli za każdym razem, kiedy rozpoczynamy od strony niebieskiej, zaczynamy z naszą umiejętnością W, którą mamy dostępną. W międzyczasie, kiedy używamy tej umiejętności, od razu się nasza postać leczy oraz no tak jakby nadaje sobie efekt tarczy, przez co traci jeszcze mniej H P. No i tak Lee Sin wykonuje trzy kampy na samym początku od strony niebieskiej, potem od razu idzie na stronę czerwoną, wykonując dwa kampy. Zawsze omijamy golemki, w tym akurat przypadku tego cleara. Ze względu na to, że Lee Sin w okresie trzy minuty dwadzieścia zawsze zakończa te pięć kampów, no jest warty i gotowy do działania, żeby walczyć o pierwszego żuka albo walczyć o na przykład pierwsze ganki.
Na Lee Sinie dosyć często też można zauważyć cleara rozpoczynającego się od strony czerwonej. Kiedy wykonujemy czerwony side, to od razu zrealizujemy sobie golemki oraz raptory, tylko tam polecam na drugim poziomie wymaksować swoją umiejętność E, a nie od razu Q, no bo E jest tak jakby lepsze w A O E obrażenia. Natomiast w kwestii naszego Lee Sina odnośnie Q, Q jest bardziej praktykowane na solowych kampach. Jeżeli chodzi o same ganki, to sami mogliście zauważyć, że też wielkiej filozofii w tym przypadku nie ma. Zwykłym takim Lee Sinem tak naprawdę doskakujemy do naszego przeciwnika. Warto czasami bejtować wroga na używanie tak jakby fejkowo umiejętności, czyli zamiast użyć na przykład Q, to teraz wybejtuję tą Zeri na nasze W, żeby ona jakoś tam odskoczyła, czy użyła swoich jakichkolwiek umiejętności. No i widzicie sami, że mimo tego, że ją trochę zbejtowaliśmy, zdobyliśmy kolejnego killa. No i ten czas odnowienia na naszym obuwiu, jak mogliście zauważyć, również został skrócony. No i teraz skupmy się teraz bardziej na bocie, bo mam wrażenie, że tutaj też są naprawdę gotowe kilki. Wystarczy tylko i wyłącznie podejść do przeciwnika, a następnie kiedy on właśnie flashuje, to natychmiast używamy swojego Q, żeby od razu do niego doskakiwać. Także najczęściej staracie się takim Lee Sinem zwarcie i gotowie oczekiwać na wszystkie umiejętności przeciwnika, które zostaną spalone, a następnie kiedy ma wszystko dosłownie na cooldownach, to dopiero do niego doskakujemy. Lepiej czasami podejść do wroga, bo on może naprawdę spanikować i być łatwym kąskiem do zabicia. W międzyczasie, kiedy będę czyścił całą dżunglę, od razu omówię wam wszystkie umiejętności naszej postaci, tak abyście dokładnie wiedzieli, co ona wykonuje na konkretnej umiejętności. I zacznijmy sobie standardowo od pasywki, którą serdecznie polecam wykorzystywać jak najczęściej ze względu na prędkość ataku oraz resety naszej energii. Najczęściej polecam serdecznie nie wykorzystywać każdej umiejętności, tak jak ja to robię w tym momencie, no bo tracimy efekt naszej pasywy. Naszą pasywką jest konkretnie, jak to się nazywa, Grad Ciosów i kiedy Lee Sin użyje umiejętności, jego dwa następne ataki podstawowe zyskują premię do prędkości ataku i przywracają mu energię. Także polecam serdecznie wykorzystywać jedną umiejętność, kiedy widzicie ta dwójka znika, czyli nasza pasyweczka, to od razu używamy po raz kolejny umiejętności i tak naprawdę nasza prędkość ataku, jak zresztą widzicie, skacze cały czas, kiedy używamy jakiejkolwiek umiejętności. Starajcie się tę pasywkę również wykorzystywać podczas jakiegokolwiek split pushu, także jeżeli pushujemy jakikolwiek turret, nawet jeżeli rzucimy swoje Q, nawet nie trafiając w przeciwnika, to nasza postać otrzymuje wzmocnioną prędkość ataku, przez co szybciej może czyścić dany turret. Myślę, że wielkiej filozofii tutaj nie ma i na pewno ogarniecie to po kilku dosłownie grach. Myślę, że teraz posiadając dosłownie trzy tysiące złota warto wycofać się do bazy, żeby kupić swoje pierwsze przedmioty. Podstawowym elementem, który zakupujemy, to oczywiście Goredrinker. Kiedy stać nas na kolejne przedmioty, to możemy w międzyczasie kupić kolejne składniki, jak na przykład Warhammer oraz Kindlegen, ale jeżeli dysponujemy tylko i wyłącznie tysiąc sto złota, czyli mamy na przykład zero zero zero, ale wystakowaliśmy czy zniszczyliśmy całą dżunglę, to na pewno dysponujemy tysiącem sto złota. Dlatego polecam serdecznie budować Iron Spike Whipa, bo to w zdecydowanym stopniu wzmacnia naszego cleara oraz ten efekt tego przedmiotu powoduje natychmiastowy reset na przykład naszego autoataku.
Dlaczego, moi drodzy, wybieramy Goredrinkera, a nie na przykład Eclipse'a, Strikebreakera i pozostałe kwestie? Kiedy znajduje się dookoła wszystkich wrogów, warto resetować sobie zdrowie naprawdę krytycznej sytuacji. Dodatkowo ten przedmiot wzmacnia nasze ability haste, co każdy zdobywany legendarny przedmiot. Także dysponując tym przedmiotem, nie dość, że mamy skrócone czasy odnowienia, to w dodatku mamy podrasowane tak naprawdę leczenie, dlatego moim zdaniem warto to wybierać. No i co prawda chciałem tutaj zabić Veigara, a wyszło na jaw, że zabiliśmy w ogóle Luciana na shutdownie, także brzmi to ciekawie. Od razu pomogę temu Apheliosowi spuszować jego aleję, żeby od razu dajwować tego Veigarka. Myślę, że tutaj nie powinno być kłopotu, możemy na spokojnie wybejtować go na tą, jak to się nazywa, na tą właśnie bramkę. Od razu możemy go tak jakby troszkę wybejtować. Połazimy sobie wokół niego, żeby na spokojnie zużył wszystkie umiejętności, a następnie go na spokojnie wykopiemy i od razu uciekniemy poza turret, żeby nie zginąć, ale jednocześnie wyjść z tego cało. Obuwie najczęściej starajcie się budować na Lee Sinie stricte pod sytuację, czyli jeżeli przeciwnicy dysponują sporą ilością C C-ków albo mają naprawdę denerwujące podrzucenia, ogłuszenia i tym podobne, polecam serdecznie budować takie merkurki. I ja zdaję sobie sprawę, że większość postaci w enemy to jest klasa A D, natomiast kiedy ja będę inicjował jakąkolwiek walkę, a Veigar rzuci mi klatkę, to ja dosłownie mimo tego, że jestem sześć zero, nic nie zrobię. Dlatego polecam serdecznie w tego typu C C-ki budować merkurki. Natomiast jeżeli będzie naprawdę full A D drużyna, która dysponuje wszelkimi obrażeniami albo się nafidowała, to polecam składać pancerniaki, bo pancerniaki w zdecydowanym stopniu zwiększają czy podrasowują nasze armory. I czy my trafimy to Q magiczne? No niestety się nie udało. No cóż, mówi się trudno, chociaż widzę, że ten master to no niestety nas zabił po flashu, także unlucky sytuacja wyszła. Dobra, z-, zabijmy tą Zeri na spokojnie, żeby nie sprawowała żadnego problemu. A w międzyczasie co chciałem powiedzieć o Steraku, to to, że w chwili, kiedy dysponujemy naprawdę niskim progiem zdrowia, otrzymujemy tarczę, która może nas naprawdę uratować w krytycznej sytuacji, dlatego moim zdaniem warto podchodzić czasami sytuacyjnie do danej rozgrywki, no i w tym przypadku zbuduję sobie jako drugiego Steraka, żeby uratować się przed damage'em Mastera albo tego Luciana. Następnym elementem, który chciałbym omówić, jest umiejętność Q naszego Lee Sina. Jest to umiejętność, która nazywa się Fala Dźwięku bądź Uderzenie Renesansu. Lee Sin na samym początku używa naszego Q w danym konkretnym kierunku, jak zresztą widzicie. W chwili, kiedy trafiamy danego przeciwnika, pokazuje nam go na mapie, mimo tego, że nie dysponujemy tam wizją, a następnie ponowne użycie naszej umiejętności powoduje to, że nasz Lee Sin doskakuje do tego wroga, którego trafił. Jest to umiejętność, która niestety nie przechodzi przez miniony, także jeżeli przeciwnik jest za wszelkimi minionami, czy chociażby stworami w lesie, to niestety nie może być przez nas trafiony. Natomiast w chwili, kiedy naprawdę trafiamy takiego przeciwnika, to na pewien dystans zresztą mogliście zauważyć, że możemy do niego dolecieć.
zadać mu naprawdę kluczowe obrażenia. Jest to element, który sami widzieliście w takim okręgu jakby występuje, także jeżeli trafimy danego przeciwnika za pomocą tej umiejętności, to możemy natychmiast do niego doskoczyć. Tak jak w przypadku tej Zeri. Nie mam pewności, czy ja tą Zeri zabiję. No zabić zabiję, ale... Dobra. Wykopmy sobie na spokojnie Urgocika, bo szczerze mówiąc nie chce mi się z nim bić. Albo dobra, dawaj, dawaj na solówę. Niestety nie trafiłem swoją kluczową umiejętnością. Ja tu tak staram się skakać za wszelką cenę, jak tylko mogę, ale... Jeżeli chodzi o pewną doskonałość, której niestety nie dopowiedziałem ze względu na tamtą walkę, to jest to, że za pomocą ponownego użycia naszego Q, kiedy doskakujemy do danego przeciwnika, to zadajemy mu obrażenia zależne od jego brakującego zdrowia. Czyli w chwili, kiedy doskakujemy do na-, danego przeciwnika, to zadajemy mu więcej albo mniej obrażeń. Oczywiście jest to zależne od aktualnego zdrowia, którym dysponuje. Dobra, na spokojnie sobie tu ucieknijmy. Mam wrażenie, że powinienem to przeżyć, bo teraz przeskoczę sobie na spokojnie przez ściankę. No raczej ten Veigar mnie nie zabije, a ja od razu się wyleczę za pomocą Smite'a. To była naprawdę bliska okazja, żeby mnie zgładzić po raz kolejny, ale uratowało mnie to, że zdobyłem Goredrinkera i błyskawicznie przywróciłem sobie kluczowe zdrowie. Także sami widzicie, że na mnie dosłownie w tej grze nie ma mocnych, ale myślę, że tego Luciana też można byłoby zabić, bo sami widzicie, że zrobił co prawda Drake'a, ale się poświęcił za naprawdę obfitego shutdowna. Wycofajmy się teraz od razu do bazy, bo myślę, że warto wykorzystywać ponad dwa tysiące siedemset złota, które wyfarmiliśmy. Także od razu zakupimy sobie wcześniej wspomnianego Steraka. Jeżeli chodzi o kolejny element, który chciałbym dopowiedzieć na naszym Lee Sinie, to jest umiejętność W, którą maksujemy w naszym zestawieniu jako drugą. W chwili, kiedy używamy naszego W, to możemy albo otrzymać tarczę, albo doskoczyć na daną konkretną odległość, na przykład do naszego warda. Także podczas jakiejkolwiek inicjacji możemy w znacznym stopniu sobie podrasować ganki, czy chociażby fighty drużynowe. Ale polecam serdecznie nasze W wykorzystywać wtedy, kiedy wiemy, że mamy dużo H P, bo jeżeli dysponujemy dziesięcioma H P kami i uciekamy za wszelką cenę, a na przykład leci w nas autoatak M F-ki, no to w momencie, kiedy używamy W do konkretnego warda, nie otrzymujemy tarczy. Także w chwili, kiedy na przykład ktokolwiek nas goni, ale dysponujemy małym progiem H P, to polecam serdecznie wykorzystywać W na sobie, bo wtedy otrzymujemy tarczę i na przykład żadnego problemu z tym nie ma. Dobra, na spokojnie zabijmy sobie przeciwników. Myślę, że ta serii też problematyczna nie będzie, bo nie oszukujmy się, trafiliśmy w nią wszystkie umiejętności, także spoko. Przejdę do kolejnej umiejętności, bo nie mam pojęcia, czy przeciwnicy poddadzą tą rozgrywkę, czy też nie do końca. Omówimy tutaj umiejętność E. E to jest walnięcie w ziemię, ja bym to tak nazwał, ale konkretnie nazywa się to nawałnica oraz okalaczanie, czyli również jest to umiejętność, która dysponuje dwoma umiejętnościami, czy dwoma efektami. Czyli za pierwszym razem nasz Lee Sin uderza w ziemię, to od razu zadajemy obrażenia obszarowe dookoła nas. Natomiast w chwili, kiedy przeciwnika uderzymy za pomocą E i ponownie jej użyjemy, to przeciwnik natychmiast otrzymuje spowolnienie oraz jest widoczny na krótką chwilę. Także jeżeli dysponujemy tą umiejętnością a na przykład tutaj znajduje się przeciwnik i użyjemy teraz E, to od razu go wykrywamy. Dobra, spróbujmy tego masterka zabić. Niestety mam wrażenie, że tutaj trochę padnę. No tak, bo Lucian niestety też jest nafidowany. Jeżeli chodzi o dodatkowe kwestie odnośnie naszej umiejętności E, o której wcześniej wspominałem, to od razu dodam również fakt, że podczas maksowania tej umiejętności i ponownego użycia naszego E, przeciwnicy otrzymują procentowe spowolnienie i to procentowe spowolnienie zwiększa się wraz z maksowaniem tej umiejętności. Dlatego niektóre mainy Lee Sina maksują tą umiejętność ze względu na slowa i większe prawdopodobieństwo wyłapania przeciwnika. Czemu Zyra do mnie nie podejdziesz? Zyra by mogła na spokojnie to przeżyć, ale niestety uciekała, także no cóż. Mówi się trudno, ale nic na to nie poradzę. Ostatnim elementem, który nam pozostał w umiejętnościach, to oczywiście R K. W chwili, kiedy mamy przeciwnika na tym konkretnym obszarze, który widzicie teraz na ekranie, to od razu możemy przeciwnika kopnąć za pomocą naszej R-ki, czyli Lee Sin wykupuje potężne kopnięcie okrężne, odrzucając wrogiego bohatera. Jest to element, który genialnie kombuje się z pozostałymi umiejętnościami i powiem tak. Na Lee Sinie jest naprawdę mnóstwo mechanik i nie mam pojęcia dosłownie, czy jestem w stanie wam o wszystkich opowiedzieć, bo teraz powstały Lee Siny chińskie, które opierały się naprawdę błyskawicznej mechanice. Jeżeli chodzi o takie klasyki, to typowo mogę omówić Inseka, czyli za każdym razem, kiedy używamy R-ki, to możemy od razu flashować, czyli najpierw R-kujemy, a następnie flashujemy, żeby w danym kierunku wykopać przeciwnika. Także naprawdę synchronizacji i przeróżnych elementów, które panują na tej postaci, jest mnóstwo. Myślę, że teraz skupimy się na tym, żeby wyfarmić sobie od razu naszego ultimate'a do trzeciego poziomu, żeby już nie tracić tutaj potencjału. No co prawda zdominowaliśmy bardzo mocno rozgrywkę ze względu na to, że dysponujemy ponad osiemnastoma killami, no ale z racji tego, że mój bottom jest jeden dziewiętnaście, no to niestety trzeba ich w jakimkolwiek stopniu wykierować. Zakupmy sobie teraz od razu hempanka, żeby przeciwnicy mieli zmniejszone leczenie się oraz na samym końcu złóżmy sobie stopwatcha, budując jednocześnie Guardian Angela, żeby ratować swoją skórę naprawdę ostatecznej walce. Jednym z ostatnich elementów, który chciałbym dopowiedzieć w naszej rozgrywce, jest fakt, że polecam serdecznie wyłączać quickcasty, ze względu na to, że quickcasty pomagają nam co prawda celować umiejętnościami, ale wielkim minusem jest to, że tracimy tempo rozgrywki. Także nie polecam tego praktykować, bo naprawdę nie warto. W jaki sposób te quickcasty wyłączać? Na samym początku macie dostępną taką opcję, że macie normal casty i w chwili, kiedy używamy umiejętności, to tak jakby muszę ją jeszcze zatwierdzić po raz kolejny kolejnym przyciskiem. A w chwili, kiedy mamy to wszystko wyłączone, to sami widzieliście przez resztę dosłownie rozgrywki, że te kółeczka nie występują i nasz Lee Sin jest o wiele płynniejszy, bo od razu kiedy trafimy konkretną umiejętnością, natychmiast możemy do przeciwnika lecieć. Jest to bardzo ważne, ponieważ taka mechanika nie pozwoli nam wykonać płynnego Lee Sina, czyli kiedy trafimy danego przeciwnika za pomocą na przykład naszego Q, to nie będziemy w stanie do niego dolecieć, od razu użyć naszego warda za nim, żeby na przykład wykopać przeciwnika w konkretnym kierunku.
Także warto sobie to od razu uruchomić, czyli przypominam, kiedy macie dostępne normalne casty, kliknijcie sobie ten przycisk Quick Cast, a następnie oznaczcie tą opcję, którą ja mam już teraz odznaczoną. Myślę nad tym, czy nie zrobić sobie teraz Nashora, bo Lee Sin ma bardzo łatwego Nashora w tym etapie rozgrywki. Dodam również fakt, że Master dosłownie nie żyje, także to byłaby większa szansa na zrobienie tego buffa. Ale widzę, że Lucian się tak mega poczuł i zginął. Ej, Veigar jest A F K. Dobra, już <laughs> myślałem, że Veigar jest A F K, to chciałem to wykorzystać przeciwko niemu, ale no, wyszło jak wyszło. Powinniśmy to teraz zrealizować. Aphelios to tam dosłownie już troluje, ma zero czternaście. Odpala wszelakie umiejętności dosłownie nawet w miejscu, także ja tam nie wnikam dosłownie. Dobra, czy da się tego Veigarka zabić? Raczej tak. Gościu nie dysponuje tym. Swoją pułapką, czy tam swoją bramką, także tyle. No mam wrażenie, że ta gierka też się dużo przedłużać nie będzie, no bo sami widzicie, że mamy ponad dwadzieścia killi. W dodatku również dodam, że przeciwnicy teraz nie żyją, a na spokojnie będziemy mogli zrealizować dwa inhibitory przynajmniej, tak mi się wydaje. Także trzeba to zrealizować. W międzyczasie, kiedy puszujecie, to dodam również fakt, który wcześniej powtarzałem. Polecam serdecznie wykorzystywać swoje umiejętności nawet w miejscu, nie trafiając kompletnie przeciwnika. Załóżmy za pomocą Q, bo sami możecie zauważyć, że ten atak speed nam cały czas wzrasta i maleje. Dlatego najczęściej, kiedy używamy tej umiejętności, no to podrasowujemy, co ty, Aphelios, robisz. To od razu, kiedy używamy naszych umiejętności, wzmacniamy sobie atak speeda, przez to sz-, szybciej takie struktury po prostu umierają. Dobra, nadchodzi ostateczna walka. Mam wrażenie, że tutaj powinniśmy lekko poczekać na Garena, ponieważ znajduje się on na topie. No przeciwnicy dysponują tym... Oj, dobra, nieważne. Przeciwnicy dysponują tym soulem, dlatego ja tutaj się wbijać tak naprawdę nie chciałem. No ale widzę, że tutaj moi sojusznicy już postanowili, że wlecą. Jesteśmy w stanie go w ogóle zabić? Zabić go zabijemy, ale... Dobra, tego też. Szczerze byłem pewny, że ten Urgot mnie wciągnie na takim H P. A tutaj się udało zrobić tripla. Może tutaj kwadra jeszcze jakaś siądzie? To mnie i tak dysponuje Guardian Angelem, więc być może tu się coś uda zdobyć. Co prawda zmarłem, ale to żaden kłopot dla mnie, bo teraz od razu wyleczymy się za pomocą naszego Goredrinkera oraz naszego tego. No niestety taka nieoficjalna kwadra na koniec została zrealizowana. Myślałem, że tutaj zdobędzie się pentakilla, ale niestety unlucky. Także co? G G W P dwadzieścia siedem trzy sześć myślę, że idealnie udowodniło, że da się Lee Sinem wykierować rozgrywkę jeden na dziewięć. No i co? Od razu przejdźmy do podsumowania tej pięknej rozgrywki.
Mimo tego, że ta rozgrywka wyglądała jak totalny stomp na bocie, udało się ją wykierować ze statystykami wynoszącymi dwadzieścia siedem trzy do sześciu. Mimo tego, że bottom intował, mimo tego, że Vlad, co prawda na początku mu tak trochę nie wychodziło, udało się to wygrać. Jeżeli chodzi o podsumowanie, damage'owe prezentuje się ono w taki sposób. Dodam również fakt, że mimo tego, że Lucian zadał taki damage, i tak udało się to zwyciężyć bez żadnego kłopotu, odpowiednio go one-shotując. A dodam również fakt, że my prawie że trzykrotność damage'a Mastera żeśmy zrobili, także dominacja była tutaj naprawdę widoczna gołym okiem, mimo utraty soula. Jeżeli chodzi tutaj o runki oraz przedmioty, graliśmy tutaj typowe zestawienie, z samego Conquerora wyleczyliśmy się ponad tysiąc sto, co idealnie udowadnia, że naprawdę banalnie można tym Lee Sinem stakować tego Conquerora za pomocą autoataków czy umiejętności. To czasami w niektóre matchupy zamiast Steraka warto budować czarny tasak z angielskiego Black Cleaver, ze względu na to, że tamten przedmiot również dysponuje sporą ilością H P-ków, posiada ability haste oraz wspaniałe efekty penetrujące wszelakie pancerze oraz co jakiś czas, kiedy gramy jako ostatni item Chempunka, to możemy czasami składać na przykład itemy pod tanka w stylu oblicze ducha, Thornmaila, możemy składać czasami Omena, który zeslowuje odpowiednio przeciwnika i wzbogaci nasze statystyki defensywne, przez co nie będziemy umierali. Także to by było na tyle. Dziękuję moi drodzy za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami oraz serdecznie was zapraszam na codziennie odbywające się na moim kanale transmisje na żywo. Także do zobaczenia, z tej strony MaikelB, pa pa!